Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z testem paczki od Elisium. Mega się ucieszyłam na ten test, ponieważ ci, co są ze mną od dłuższego czasu, wiedzą, że niejednokrotnie polecałam Wam flexy gel i powstało nawet na jego temat kilka filmów. Z boku, po prawej stronie macie do nich odnośniki. Wracając do paczki. Wybrałam sobie kilka kolorów lakierów hybrydowych, dokładnie jest ich dziewięć i wierzcie mi na słowo, że te kolory totalnie się wpisują w aktualne trendy. Ja jestem w nich zakochana i nie wiedziałam, jakie mam wybrać do tej stylizacji, którą dzisiaj Wam pokażę. Oprócz tego w paczce znalazły się dwa efekty: biały żel do zdobień, czarny żel do zdobień, Black Widow oraz dwa pyłki akrylowe. Pyłków nie przetestowałam w tej stylizacji, ale na pewno wykorzystam je przy tworzeniu ombre. Jeśli chodzi o hybrydy Elisium, to muszę przyznać, że większość z nich jest na maksa kryjąca. Na dobrą sprawę wystarczyłaby Wam jedna warstwa koloru, na nią top i macie gotową stylizację. Kolory sto trzydzieści siedem oraz sto trzydzieści dziewięć są kolorami takimi półtransparentnymi. Są bardziej lejące od pozostałych z tego zestawienia. Tutaj, jak widzicie, macie przedstawione z bliska każdy kolor. Tutaj jest kolor zero sześćdziesiąt, to jest taki piękny, błękitny kolor nieba. zero sześćdziesiąt jeden, taki chłodny, lilakowy kolor, mega śliczny. Tutaj wspomniany wcześniej kolor sto trzydzieści siedem, który jest właśnie lekko e, transparentny. Kolejny kolor sto trzydzieści osiem, genialny kolor, taki błękitno-szary, chłodny kolor, bardzo śliczny. sto trzydzieści dziewięć, który też jest kolorem lekko transparentnym. No i tutaj macie kolor sto siedemdziesiąt osiem i jest to Daiquiri. Oprócz tego kolor sto czterdzieści trzy, który jest taki totalnie niebieskim kolorem. Oprócz tego tutaj widzicie te wszystkie kolory na wzorniku, również te efekty. No i przechodzimy do stylizacji. Paznokcie możecie sobie przedłużyć flexi żelem, całym zestawem, tym macie tam gotowy zestaw do stworzenia stylizacji. Także zajrzyjcie sobie na stronę Elisium. Jeśli chodzi o moją stylizację, to przechodzę do kolorów, przekładam je sobie na wzornik. Możecie użyć do tego jakiejś płytki, blaszki, czegokolwiek po prostu, żeby wyłożyć sobie tam każdy z kolorów. No i biorę cienki pędzelek do zdobień i zaczynam sobie malować różne szlaczki. Wybrałam takie W miarę stonowane kolory. Nie są to takie totalnie stonowane, ale wydaje mi się, że teraz właśnie na takie wiosenne, wiosenno-letnie paznokcie sprawdzą się one super. Nie są, wiecie, takie mega krzyczące, żeby tutaj z daleka tak nas raziły po oczach. Jeżeli chodzi o te wzorki, to ja sobie po prostu je maluję tak jak po prostu mi przyjdzie do głowy. Maluję sobie różne szlaczki, staram się łączyć kolory. W międzyczasie, jeśli dany wzorek mi się podoba, to od razu go utwardzam w lampie, żeby przypadkiem gdzieś go nie rozmazać. Wsadzam go tylko na kilka minut do lampy, przepraszam, na kilka sekund do lampy i zaraz wiem, że to będzie dobrze mm, utwardzone i mogę sobie mm, malować kolejny wzorek. I taką czynność powtarzam na wszystkich paznokciach. Staram się, żeby to było w miarę estetyczne, żeby nie było tam jednak za dużo tych wzorków na tych paznokciach. I tutaj już właśnie widzicie, na czterech palcach już mam wzorki namalowane. Teraz przechodzę sobie do tego białego żelu do zdobień. Wzięłam sobie sondę, żeby namalować sobie takie malutkie kropeczki w niektórych miejscach na paznokciu. Też one są tak nierównomiernie rozłożone, po prostu tam, gdzie mi czegoś brakowało, to po prostu malowałam sobie kropeczki. Myślę, że ten biały żel się świetnie sprawdzi do malowania Frencha, jest dosyć lejący, bardzo dobrze kryjący. No i tak wyglądają paznokcie w świetle takim studyjnym. Już nałożyłam tutaj na nie top. Top oczywiście też od Elisium. Jest mega super. Tak prezentują się paznokcie w świetle dziennym. Są one naprawdę bardzo ładne, przynajmniej w moim mniemaniu. Mieszczą się w moim poczuciu estetyki. Po prostu coś na nich się tutaj dzieje. Są użyte kolory, ale nie są takie rażące. I to będzie wszystko w tym filmie. Wpadnijcie na mojego Instagrama, na TikToka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem, jeśli Wam się podobał. Oczywiście zachęcam do Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli chcecie widzieć więcej filmów z moją osobą. A to słuchajcie, będzie wszystko w tym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!